Kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę dzieje się za tymi błyszczącymi murami lotnisk? To nie tylko drogie kawy i ruchome chodniki. Lotniska kryją w sobie mnóstwo tajemnic. Niektóre sprytne, inne przerażające, a kilka wręcz szokujących. Ale nie martw się, odkrywamy zasłonę. Oto piętnaście tajemnic lotniska, o których linie lotnicze mają nadzieję, że nigdy się o nich nie dowiesz. A na końcu podzielę się dodatkowym punktem, którego musisz zobaczyć. Zaczynajmy. Wyobraź sobie. Spóźniasz się na swój lot, telefon ci się rozładowuje, a w końcu dostrzegasz wolne siedzenie w pobliżu kontroli bezpieczeństwa z portem ładowania. Idealnie, prawda? Źle. Właśnie usiadłeś w hotspocie nadzoru. Niektóre obszary siedzące na lotniskach są strategicznie umieszczone, aby cię obserwować. Mówimy tu o ukrytych kamerach i wbudowanych mikrofonach, które cicho zbierają dane, gdy przewijasz Facebooka. Myślisz, że ładujesz telefon, ale możesz ładować czyjś plik wywiadowczy zamiast tego. Więc jeśli zamierzasz stracić panowanie nad sobą z powodu zagubionego bagażu, może lepiej nie narzekać obok kiosku T S A. Wielki brat może słuchać. Kiedykolwiek zauważyłeś, jak nagle zwalniasz w kolejce do kontroli? Nie, to nie tylko twoja ciężka torba podręczna, to dywan. Lotniska używają czegoś, co nazywa się tarciem poznawczym. Celowo zmieniają podłogę z płytek na miękki dywan. Dlaczego? Ponieważ zmiana ta oszukuje twój mózg na tyle, byś chodził wolniej i spokojniej. To subtelne, ale wolniejsze pasażerowie są łatwiejsi do kontrolowania, skanowania i przemieszczania przez punkty kontrolne. To nie chodzi o komfort, to projektowanie behawioralne. Więc następnym razem, gdy przesuwasz się przez ten elegancki korytarz, pamiętaj, nie tylko chodzisz, ale jesteś zarządzany. Właśnie przeszedłeś kontrolę bezpieczeństwa, jesteś gorący, zmęczony, a twoja butelka z wodą jest pusta. Dostrzegasz fontannę i myślisz, darmowe nawodnienie. Chwileczkę, ta fontanna może być brudniejsza niż łazienka na stacji benzynowej. Badania pokazują, że wiele fontann na lotniskach przez tygodnie nie jest właściwie czyszczonych. Pleśń, bakterie, biofilm, cała sytuacja. Setki podróżnych dotyka tego przycisku każdego dnia. Więc jeśli jesteś spragniony, kup overpriced wodę. Tak, to zdzierstwo, ale przynajmniej nie próbuje cię zarazić. Twój układ odpornościowy podziękuje ci, gdy wylądujesz. Myślisz, że jesteś tylko kolejnym anonimowym podróżnym w tłumie? Pomyśl jeszcze raz. Personel lotniskowy często otrzymuje wcześniejsze powiadomienia o niektórych pasażerach, V I P-ach, frequent flyerach i tak o ludziach, którzy wcześniej sprawiali problemy. Więc jeśli kiedyś straciłeś panowanie nad sobą przy odbiorze bagażu, nie bądź zaskoczony, jeśli następnym razem spotkasz kilka dodatkowych spojrzeń. Stewardzi pokładowi i agenci bramowi nie są tylko po to, by się uśmiechać. Oni obserwują, oceniają i robią notatki mentalne. To nie jest osobiste, to protokół.
Ale mimo to może lepiej zachować meltdown na później. Sprawdzasz swój bagaż, machasz mu na pożegnanie i zakładasz, że tylko jedzie do samolotu. Ale zanim dołączy do stosu walizek, twój bagaż odbywa samotną, zaawansowaną misję technologiczną. Przechodzi przez system detekcji materiałów wybuchowych z tak potężnymi skanerami, że nawet Superman by się wstydził. Te maszyny sprawdzają wszystko, nie tylko to, co widoczne, ale również to, co znajduje się w twoich przedmiotach. Dzieje się to szybko, zaawansowane obrazowanie, wykrywanie chemiczne, analiza kształtu. Znasz to, bździki? Wszystko zanim twój bagaż zobaczy przenośnik. Nie martw się, nie ocenia twoich wyborów suwenirów, po prostu upewnia się, że twoje skarpetki nie ukrywają czegoś niebezpiecznego. Docierasz do bramki, jest zatłoczona, górne schowki są pełne, a jakoś nie masz miejsca. Witaj w świecie nadrezerwacji, podstępnym oszustwie linii lotniczych, o, o którym nigdy nie rozmawiają. Linie lotnicze sprzedają więcej biletów niż jest miejsc w samolocie. Dlaczego? Ponieważ wiedzą, że niektórzy ludzie się nie stawią. Mają dane, algorytmy i lata trendów stojących za tym. Ale kiedy wszyscy się stawią, wtedy pasażerowie są wyrzucani. Nagle twoje potwierdzone miejsce staje się przykro nam, proszę pana. To legalne, to wyliczone i wszystko sprowadza się do wyciskania ostatniego dolara z każdego lotu. Nikt nie chce o tym rozmawiać, ale tak. Czasami ludzie umierają w trakcie lotu. Co więc się dzieje, jeśli tak się zdarzy? Ogłaszają to? Nie. Linie lotnicze używają tajnych słów kodowych, aby utrzymać spokój. Phrases takie jak Jim Wilson czy Operacja Wschód Słońca mogą brzmieć niewinnie, ale dla załogi oznaczają bardzo poważną sytuację. To wszystko po to, aby uniknąć paniki i dyskretnego załatwienia sprawy. Więc jeśli kiedykolwiek usłyszysz coś, co brzmi dziwnie formalnie przez interkom, możesz usłyszeć spokojny kryzys w toku. Jesteś na lotnisku, potrzebujesz gotówki, a obok bramki jest bankomat. Super wygodne, prawda? Nie do końca. Te lotniskowe bankomaty to pułapki na pieniądze. Są znane z wysokich opłat, złych kursów wymiany i wystarczającej ilości ukrytych drobnym drukiem, które sprawiają, że twój portfel płacze. W niektórych przypadkach możesz stracić dziesięć procent lub więcej na pojedynczym wypłacie, a jeśli używasz zagranicznej karty, sytuacja może być jeszcze gorsza. Oto rozwiązanie. Zawsze wypłacaj gotówkę przed dotarciem na lotnisko lub używaj karty kredytowej do zakupów, gdy już wejdziesz, ponieważ ta szybka grabież gotówki może cię kosztować o wiele więcej niż się spodziewasz. Osiedlasz się na swoim siedzeniu, stół do podawania wygląda na przetarty, zapięcie pasa się zatrzaskuje, wszystko wydaje się czyste, prawda? Nawet blisko. Samoloty to w zasadzie latające hodowle bakterii. Setki ludzi z całego świata oddychają, kaszlą, dotykają wszystkiego. W międzyczasie większość samolotów dostaje szybkie czyszczenie powierzchowne, a nie pełne mycie.
Głębokie czyszczenie? Może raz w miesiącu. Więc ten stół do podróżowania, przy którym jesz, może być brudniejszy niż kabina publicznej toalety. Spakuj chusteczki dezynfekujące i wytrzyj swoje zapięcie pasa, podłokietniki i stół przed osiedleniem się, ponieważ to, czego nie widzisz, może z tobą zostać. Jesteś głodny, twój lot jest opóźniony, a jedyne, co widzisz, to smutna kanapka za czternaście dolarów. Witaj w świecie narzutów lotniskowych. Wszystko od butelkowanej wody po czasopisma i M and M'sy jest wyceniane jak złoto. Nawet te tandetne koszulki z pamiątkami kosztują więcej niż tygodniowe zakupy. Dlaczego? Ponieważ jesteś uwięziony. Kiedy już przejdziesz przez kontrolę bezpieczeństwa, twoje opcje znikają. Wiedzą, że jesteś zmęczony, głodny i zdesperowany i żądają odpowiednio wysokiej ceny. Więc następnym razem, gdy skusisz się na batonik granola za sześć dolarów, pamiętaj, płacisz nie tylko za jedzenie. Płacisz za przywilej utknienia na lotnisku. Weź ze sobą przekąskę, twój portfel ci podziękuje. Kiedykolwiek zastanawiałeś się, co się dzieje z bagażem, który nigdy nie zostaje odebrany? Nie tylko siedzą w zakurzonej tylnej komnacie na zawsze, w końcu te samotne walizki idą na aukcję. Tak naprawdę aukcje lotniskowe to rzecz. Po pewnym czasie nieodebrane bagaże są sprzedawane najwyższemu oferentowi. Nikt nie otwiera ich najpierw. Nikt nie sprawdza, co jest w środku. To jak wielka gra tajemniczego pudełka. Możesz trafić na markowe ubrania, stare klapki lub wypchaną iguanę. Nigdy nie wiesz. Więc jeśli kiedykolwiek odprawisz bagaż, pamiętaj, jeśli zgubi się na wystarczająco długo, twoja walizka może stać się niespodzianką dla kogoś innego. Widziałeś je. Te ciche lotniskowe wylegiwarki z pluszowymi fotelami, darmowymi przekąskami i spokojną atmosferą. Pewnie pomyślałeś, to musi być miłe, Donna, ale to nie dla mnie. Oto sekret. Nie musisz być milionerem ani elitarnym frequent flyerem. Wiele salonów oferuje jednodniowe przepustki za niewielką opłatą, a niektóre karty kredytowe na G I nawet te, które nie mają rocznej opłaty, no, dają dostęp za darmo. Musisz tylko wiedzieć, gdzie szukać. Zamiast siedzieć przy hałaśliwej bramce z kawą za pięć dolarów i brakiem możliwości ładowania telefonu, możesz delektować się darmowym cappuccino w fotelu. Więc następnym razem, gdy będziesz mieć długą przesiadkę, zapytaj, czy twoja karta kredytowa lub aplikacja linii lotniczej otwiera salon, bo szczerze zasługujesz na chwilę spokoju przed startem. A, lądując tutaj, panowie i panie, przybyliśmy wcześniej. Brzmi jak zwycięstwo, prawda? Cóż, niezupełnie. Właśnie zostaliście oszukani przez jeden z najstarszych trików linii lotniczych w książce. Wydłużone czasy lotu. Linie lotnicze często dodają dodatkowe minuty, a nawet godziny do swoich rozkładów. W ten sposób, nawet jeśli twój lot się spóźnia, wciąż wygląda, jakby przyleciał na czas lub nawet wcześniej. Wszystko chodzi o statystyki punktualności Wyglądają dobrze, ty czujesz się dobrze i nikt nie narzeka. Więc następnym razem, gdy będziesz celebrować to wczesne lądowanie, pamiętaj, prawdopodobnie nie byliście wcześnie. Oni po prostu powiedzieli, że tak, aby nie zauważyć czekania. Cruisz na wysokości trzydziestu pięciu tysięcy stóp. Wszystko wydaje się spokojne w kokpicie. Ale oto twist. Twój pilot może spać. I nie, to nie jest katastrofa. To właściwie standardowa procedura w długich lotach. Piloci zmieniają się, zmieniają się w odpoczynku, w ukrytych kompartamentach lub w fotelach, podczas gdy współpilot lub autopilot utrzymują wszystko pod kontrolą. Wszystko jest ściśle regulowane i całkowicie legalne. W rzeczywistości wypoczęci piloci sprawiają, że loty są bezpieczniejsze. Wolałbyś, żeby twój kapitan spał teraz, czy zasnął podczas lądowania? Więc nie panikuj, jeśli pilot śpi.
Airlines Flight M U three five six six N A N A Flight N H nine seven five two.
To znaczy, że wykonują swoją pracę dobrze. Kiedykolwiek widziałeś samolot, który startuje prawie bez pasażerów na pokładzie? To nie twoja wyobraźnia. To był lot duchów. Dlaczego linie lotnicze latają pustym samolotem? Wszystko sprowadza się do zasad przydziału slotów na lotniskach. Linie lotnicze muszą używać swoich zaplanowanych slotów startowych i lądowych, aby nie ryzykować ich utraty na rzecz konkurentów. Więc zamiast odwoływać loty, czasami latają pustym jetem, aby utrzymać ten cenny slot czasowy aktywnym. To kosztowne, nieefektywne i dziwaczne, ale dla linii lotniczej to się opłaca na dłuższą metę. Więc jeśli kiedykolwiek poczujesz się jak jedyny przy bramce, mogą to być twoje kroki na samolot, który leci donikąd celowo. Właśnie wylądowałeś. Sygnał zapięcia pasów odzywa się, wszyscy rzucają się do przejścia, a następnie prosto do najbliższej toalety na przybycia. Oto problem. Ta toaleta to najbardziej ruchliwa, brudna i stresująca toaleta w całym lotnisku. Każdy pasażer z twojego lotu i kilku wcześniejszych próbuje z niej skorzystać, w efekcie tworząc kolejkę, gdzie nikt nie ma miejsca i papierowe ręczniki leżą wszędzie. Ale oto mądrzejszy ruch. Idź dalej. Trochę głębiej do terminalu. Znajdziesz ciszejsze toalety, które są czystsze, puste i dobrze zaopatrzone. To prosta zmiana, ale przekształca ten chaos po locie w znacznie bardziej cywilizowane doświadczenie. Więc pomiń zamieszanie, twoja pęcherz może poczekać jeszcze sześćdziesiąt sekund. Twoja godność ci podziękuje.